Witam serdecznie z Piątkowa, z mieszkania dwupokojowego przeznaczonego na wynajem. Budynek znajduje się w świetnej lokalizacji, tak jak wspomniałam już na Piątkowie, a dokładnie na osiedlu Batorego, w tej nowszej części osiedla z właśnie z niską zabudową i nowszą zabudową. Mieszkanie jest bardzo ustawne, z wszystkimi pomieszczeniami niezależnymi, więc bezpośrednio z korytarza wchodzimy do każdego z pomieszczenia. Jest to naprawdę taki komfort mieszkania i duży plus. W korytarzu znajdują się dwie szafy, jedna jest do samej góry w zabudowie, druga jest przestawna. Mieszkanie składa się również z osobnej toalety oraz oddzielnej łazienki. Toaleta, tak jak widzimy, posiada również małą umywaleczkę, a po drugiej stronie mamy właśnie już wspomnianą łazienkę, która jest z wanną oraz w łazience znajduje się również pralka do dyspozycji najemców. Po lewej stronie mamy kolejne pomieszczenie, które może pełnić na przykład funkcję sypialni. Z tego pomieszczenia mamy bezpośrednie wyjście na balkon. Balkon znajduje się właśnie po tej cichej stronie osiedla i jest sporych rozmiarów, więc możemy zaaranżować go w dowolny sposób i spędzać tutaj nasz wolny czas. W pobliżu znajduje się sklep spożywczy Kaufland oraz liczne punkty usługowe, więc tak jak widzimy teraz, naprawdę znajduje się kilka minutek od naszej klatki i pozwoli nam to zaoszczędzić swój czas. Mieszkanie właśnie wyposażone jest w meble, tak jak widzimy tutaj na przykładzie tego pomieszczenia. A co więcej, kuchnia jest sporych rozmiarów oraz posiada okno, więc jest tutaj też ten komfort mieszkania, komfort przygotowania tych posiłków. I właśnie tak jak widzimy, znajduje się piekarnik, mikrofala, lodówka, więc te wszystkie niezbędne sprzęty są do dyspozycji i możemy właśnie z tego wszystkiego korzystać. Co najważniejsze, budynek jest świetnie skomunikowany zarówno z centrum miasta, jak i z kampusem uniwersyteckim Morasko. W ciągu kilku minut docieramy na przystanek, gdzie jednym przystankiem e, dojeżdżamy do kampusu Morasko, a w drugą stronę w ciągu kilkunastu minut znajdujemy się już na moście teatralnym. Co więcej, mamy bliskość terenów spacerowych, już wcześniej wymienione Morasko oraz Las Żurawiniec. Serdecznie zapraszam Państwa do kontaktu i do usłyszenia.